Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robimy raglan, korzystając ze zwykłego narzutu, jeżeli chodzi o powiększanie oczek, powiększanie robótki w raglanie. W kolejnych częściach moich poradników pokażę Wam różne sposoby właśnie dodawania oczek przy raglanie. Dzisiaj będzie to tak zwany yarn over increase, czyli zwyczajnie zwiększanie tutaj poprzez dodanie narzutu. Jak będzie to wyglądało? Ja mam tutaj przygotowaną taką próbkę i w tych miejscach będą to właśnie miejsca tak zwanego raglanu. Raglan oczywiście wykonuje się na okrągło, więc musicie sobie wyobrazić, że pracujemy na okrągło, natomiast ja będę pracowała w ten sposób. Nie będzie to dużej różnicy, także spokojnie, niczym się nie przejmujcie. To, co powinno być pokazane, zostanie pokazane i mam nadzieję, że będzie Wam się efekt tej pracy podobał i będziecie z niego korzystały. O co chodzi w raglanie? Raglan jest to, kochani, praca od góry, jeżeli chodzi o dzierganie sweterków. Raglan, dzięki raglanowi możemy pracować zarówno na przodzie, tyle, jak i rękawach od razu. Czyli robimy sobie całość sweterka od góry, rozdzielając od razu nasz sweterek na cztery części, czyli na tył, jeden rękaw, przód i drugi rękaw. Tutaj mam raglan, który jest wykonywany poprzez M1R, M1L, czyli make one right, make one left. Natomiast ja Wam w dzisiejszym filmiku pokażę, jak wykonać tak zwany yarn over increase, czyli poprzez narzut będziemy dodawały sobie te oczka tutaj. Narzut w raglanie często wykorzystywany jest przy takich bluzeczkach letnich, ponieważ powstaje nam tutaj taka ozdobna dziurka. Natomiast jeżeli chodzi o wykonanie tutaj naszego dekoltu, tak aby ten dekolt był z tyłu dłuższy, a z przodu krótszy, to informacje o tym, jak wykonujemy taki dekolcik, znajdziecie w moim poradniku dziewiarskim w części drugiej, w której mówię o niemieckich rzędach skróconych. Także jeżeli nie wiecie, jak wykonać podkrój pod pod szyję, taki żeby był ładny dekolt, to informacje o tym, jak działają rzędy skrócone, znajdziecie w filmiku moim, tak jak mówię, w poradniku dziewiarskim w części drugiej, gdzie mówię o niemieckich rzędach skróconych. Natomiast przechodząc do naszego tutaj raglanu, który będę powiększała sobie korzystając z narzutów, wykonujemy to w ten sposób. Ja wykonałam sobie tutaj 50 oczek. Podzieliłam je na trzy części i chciałabym Wam pokazać, jak będzie wyglądał raglan powiększany, jeżeli chodzi o nasze narzuty. I tak, w tym miejscu zrobię sobie narzut i będę miała tylko jedno oczko raglanowe pomiędzy tymi narzutami. W tym miejscu zrobię tak, że będę miała dwa oczka raglanowe, a tu będę miała oczka 3. I zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Jak wygląda raglan z oczkami narzuconymi. Pierwsze tu sobie ściągam. A więc tak, lecimy oczkami prawymi. Zwróćcie uwagę, że w przypadku pracy na okrągło, w przypadku pracy z raglanem, który, no, jak wiadomo, jest wykonywany na okrągło, oczka prawe przerabia się w ten sposób, że wbijamy się w nie od dołu, z tej strony i wykonujemy, przerabiamy je jako oczka prawe. I tak, tutaj w tym przypadku powiedziałam Wam, że w tym miejscu będziemy przerabiały sobie oczka narzucone raglanowe z jednym oczkiem raglanowym za moim markerem. Czyli pierwsze oczko przed markerem również sobie przerobię na prawo. Ja tu mam źle wbity marker, bo wbiłam go sobie w oczko, więc muszę go wyjąć i prawidłowo umieścić. Dobra, czyli tak, to oczko przed markerem również przerabiam na prawo. I co teraz robię? Zwyczajnie robię narzut. Zobaczcie, mój drut idzie pod nitką i tutaj mam narzut na drucie. Przekładam sobie marker i tak jak mówiłam, tutaj będę miała jedno oczko raglanowe, więc przerabiam to oczko za markerem na prawo i po raz kolejny robię narzut, ponieważ raglan zwiększa się przed markerem i za markerem. I oczywiście w zależności od tego, ile chcemy mieć oczek raglanowych, tyle oczek przed bądź za markerem przerabiamy na prawo. Ja chcę mieć jedno oczko raglanowe z tej strony, więc przerabiam sobie od razu, nakładam sobie narzut tutaj z tej strony przed markerem. Za markerem mam jedno oczko raglanowe i znowu mam narzut.
Idę do mojego następnego markera i chcę mieć tym razem dwa oczka raglanowe i powiększać sobie mój raglan przez narzut. Więc przerabiam sobie tutaj oczka na prawo i zobaczcie, zatrzymuję się teraz jedno oczko przed markerem. To będzie moje jedno oczko raglanowe, a za markerem będę miała drugie oczko raglanowe. I już tutaj przed tym oczkiem robię sobie narzut na mój drut prawy. Przerabiam oczko prawe, przekładam marker, znowu przerabiam oczko prawe, bo tak jak mówiłam, chcę mieć tutaj dwa oczka raglanowe, czyli jedno oczko przed markerem i jedno oczko za markerem. I tutaj znowu muszę sobie zrobić narzut. Przerabiam kolejne oczka na prawo i zobaczcie, co robię dalej. Z tej strony chcę mieć trzy oczka raglanowe, ponieważ chcę Wam pokazać, jak będą wyglądały raglany w zależności od ilości oczek raglanowych. I tu sobie zrobię tak, że przed markerem przerobię sobie jedno oczko raglanowe, a za markerem będę miała dwa oczka raglanowe. Więc muszę się zatrzymać, to jedno oczko przed markerem, zrobić narzut, przerobić to na prawo, ściągam sobie marker i tu przerabiam dwa oczka na prawo, tak żeby mieć razem trzy oczka raglanowe. I znowu narzut. No i przerabiam oczka dalej. Zasada w raglanie jest taka, że oczka dodajemy w co drugim rzędzie, czyli jeżeli dodałaś oczka w tym okrążeniu, to w następnym okrążeniu zwyczajnie przerabiasz te oczka na prawo, ponieważ jeżeli pracujesz raglanem, no to oczywiście pracujesz na okrągło, więc masz tylko i wyłącznie prawe oczka, chyba że stosujesz rzędy skrócone, wtedy odwracasz robótkę i przerabiasz te oczka na lewo. Natomiast pamiętajcie, że w raglanie właśnie jest taka zasada, że nie wykonujemy dodawania oczek w każdym rzędzie, tylko wykonujemy oczka dodawane w co drugim rzędzie. No i zobaczcie, w Waszym przypadku przerabiacie sobie ten narzut na prawo, ponieważ pracujecie na stronie prawej cały czas, jeżeli pracujecie na okrągło. Natomiast jeżeli zawróciłyście i robicie rzędy skrócone, no to to oczko narzucone przerabiacie sobie na lewo. I całe to okrążenie, w zależności od strony, na której jesteście, wiadomo, że jeżeli pracujecie na okrągło, to jesteście na stronie prawej i przerabiacie wszystkie oczka na prawo. Natomiast w przypadku, gdy robicie rzędy skrócone, gdy zawracacie, bądź zdarza się często, że na przykład wykonujecie kardigan, który jest rozpinany, więc musicie zawrócić. Również raglan jest stosowany w takich przypadkach, kiedy robicie właśnie kardigany z guziczkami, więc pracujecie na prawej i lewej stronie.
I wtedy właśnie zawracacie sobie i te oczka narzucone przerabiacie wtedy na lewo. Natomiast na prawej stronie przerabiacie oczka narzucone na prawo, czyli ten yarn over increase przerabiacie na prawo. No i za chwilę pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda. Zrobię parę rzędów i pokażę Wam, jaki efekt właśnie powstaje dzięki pracy z raglanem z oczkami narzuconymi. Przerabiam sobie do końca rzędu. U mnie są to oczka lewe, w zależności od oczywiście pracy, jaką wykonujecie, u Was będą prawe lub oczywiście lewe. Pamiętajcie, że narzuty w drugim okrążeniu przerabiamy, nie dodajemy więcej oczek. No i teraz zobaczcie, kiedy drugie okrążenie bądź stronę powrotną przerobiłyśmy bez dodawania oczek, to znowu kolejna strona, kolejny rząd, dodajemy znowu oczka na raglanie. Czyli przerabiamy sobie tutaj oczka do naszego markera. Ja miałam tutaj efekt jednego oczka raglanowego w tym pierwszym markerze, więc przerabiam wszystkie sobie oczka do markera i robię sobie tutaj znowu narzut. Przekładam mój marker. Tutaj mam jedno oczko raglanowe, czyli przerabiam je na prawo i znowu robię narzut. Pamiętajcie, że raglan polega na tym, że robimy narzut w przypadku, kiedy używamy narzuty, z jednej strony markera, jak i z drugiej strony markera w co drugim rzędzie. Lecę sobie do mojego następnego markera. Tutaj mam dwa oczka raglanowe. Tutaj będę zatrzymywała się jedno oczko przed markerem. I tutaj już mam jedno oczko przed markerem. Przerabiam sobie, nakładam sobie narzut na mój prawy drut. Przerabiam oczko prawe raglanowe. Mój marker, znowu oczko raglanowe i tu mam narzut. I lecę do mojego kolejnego markera. Oczywiście w przypadku robótki nie kombinujecie z ilością oczek raglanowych, tylko jeżeli robicie jeden sweter, no to wiadomo, macie cały czas taką samą ilość oczek raglanowych, więc jeżeli robicie sobie, że z jednym oczkiem raglanowym, no to przy każdym markerze macie tylko jedno oczko raglanowe. Jeżeli robicie z dwoma oczkami raglanowymi, no to wiadomo, przy każdym markerze są dwa oczka raglanowe. Ja natomiast chcę Wam pokazać po prostu, jaki efekt można osiągnąć, robiąc różną ilość oczek raglanowych. Tutaj miałam 3 i jedno oczko miałam przed markerem, a dwa za. Więc zatrzymuję się jedno oczko, robię sobie narzut, oczko prawe jedno, drugie, trzecie i znowu mam narzut. I wykonuję teraz następne, kolejne oczka, w zależności, tak jak mówiłam. Jeżeli pracujemy na okrągło, to kontynuujemy. Jeżeli pracujemy w te i we w te, no to musimy zawrócić. I pamiętamy, że kolejny rząd jest rzędem, w którym nie dodajemy oczek, tylko przerabiamy te już dodane. Czyli jak na przykład lecicie teraz drugie okrążenie, to teraz przerabiacie oczka bez dodawania, a jeżeli lecicie tak jak ja na lewo, no to przerabiacie te oczka na lewo również bez dodawania. Czyli drugie okrążenie jest zawsze bez dodawania oczek. I te narzuty na prawej stronie przerabiamy na prawo, na lewej stronie przerabiamy je na lewo. Ja sobie przelecę jeszcze całe to na lewo. Później zrobię jeszcze jedno okrążenie, jeden rząd z tymi narzutami i pokażę Wam, jaki osiągnęłam efekt pracując raglanem z oczkami narzuconymi. Zobaczcie, ja już zrobiłam sobie parę rzędów tego raglanu i zobaczcie, już jest widoczny efekt, jeżeli chodzi o tutaj nasze oczka raglanowe z narzutami. Zobaczcie, tutaj miałam jedno oczko pomiędzy, tak zwane jedno oczko raglanowe. I z naszymi narzutami, zobaczcie, wygląda to w ten sposób. Tutaj było jedno oczko raglanowe, przed markerem robiłam sobie narzut, za markerem było to jedno oczko na prawo i za tym oczkiem na prawo był kolejny narzut. I w ten sposób wygląda, jeżeli byśmy pracowały na okrągło, w ten sposób wyglądałyby nasze rzędy tutaj z podziału. Tu by był przód, tu by był nasze narzuty, a tu by był powiedzmy rękaw i znowu z tyłu miałybyśmy plecy i z tej strony byłyby ramionka. Więc tak wyglądałoby, gdybyśmy miały jedno oczko raglanowe pomiędzy. Teraz zobaczcie, tutaj mamy dwa oczka raglanowe pomiędzy naszymi narzutami. Wygląda to w ten sposób. Oczywiście wiadomo, robótka po praniu wygląda zupełnie inaczej, dużo lepiej prezentują się oczka.
Natomiast zobaczcie, tutaj mamy dwa oczka raglanowe pomiędzy i nasze narzuty. Zobaczcie, widać małą różnicę pomiędzy nimi. Tutaj było te z jednym oczkiem, tutaj mamy z dwoma oczkami raglanowymi pomiędzy i tutaj są te nasze dziurki. Tak jak mówię, te narzuty stosuje się bardzo często w przypadku letnich udziergów, które często są udziergami z jakimiś ażurami, bądź też zwykłe proste bluzeczki i te dziurki właśnie dają tutaj bardzo fajny efekt, jeżeli chodzi o raglan. No i tutaj mam ostatnią opcję, jaką robiłam. Zobaczcie, tutaj robiłam trzy oczka raglanowe pomiędzy i wygląda to w ten sposób. Te oczka narzucone dają bardzo fajny efekt, jeżeli chodzi właśnie o letni udzierg. Oczywiście tutaj powinno być wtedy, jeżeli chodzi o plisę, dostosowane do tych trzech oczek tutaj, żeby tutaj były trzy oczka prawe i to by fajnie tak się układało do dołu. Także w ten sposób wyglądają oczka narzucone, jeżeli chodzi o raglan. W moich kolejnych poradnikach będę chciała Wam pokazać różne opcje, jeżeli chodzi o właśnie powiększanie raglanu. To jest taka pierwsza opcja, opcja letnia poprzez narzuty. Także czekajcie na kolejne poradniki, tam będziemy mogły sobie zobaczyć każdy kolejny sposób dodawania oczek raglanowych. Nie łączyłam ich ze sobą, nie chcę, żeby każdy sposób był na jednym filmiku, ze względu na to, że nie każdemu się podoba taki sposób. Będziecie mogły sobie po prostu wejść i zobaczyć w każdym osobnym filmiku na ten filmik, który akurat będzie Wam odpowiadał. Będziecie chciały robić przez narzuty, wejdziecie na filmik z narzutami. Będziecie chciały robić na przykład przez cast on, czyli dodawanie oczka, wejdziecie na ten filmik i tak dalej, i tak dalej. To mam nadzieję, że ten filmik Wam pokazał, w jaki sposób można dodawać oczka na raglanie, używając zwykłego narzutu. Jeżeli spodobał Ci się filmik, jeżeli masz ochotę na więcej filmików w moim wykonaniu, zasubskrybuj mój kanał, odwiedź moją grupę na Facebooku Gosia Paluch Projekty na szydełku i na drutach. A ja dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas.